Witam serdecznie w kolejnym y, odcinku First Date First Back, czy jakoś tak to się to nazywa, czy że przenosimy się w czasie, drogiej ulicy, i przenosimy się do czasów. Dzisiaj Was przeniosę do czasu kwiecień roku dwutysięcznego, y, magazyn Portal, i w tym magazynie wydarzyło się onegdaj coś bardzo, bardzo ważnego dla całej branży gier onegdaj w roku dwutysięcznym. A wszystko zaczęło się w lutym tak naprawdę dwutysięcznego roku na konwencie Krakon, Krakon dwa tysiące, gdzie my byliśmy jako wydawca Portal prezentować nasze, nasze, nasze produkty. Czyli mieliśmy dwa, dwa czasopisma na krzyż. I na tym konwencie złapał nas pan Marcin Kostecki, taki pan był, szaleniec zupełny, fan fantastyki. I powiedział, że on wymyślił grę karcianą, taką jak Magic, tylko że inną, i że chce, żebyśmy mu to wydali. My, my go przeganialiśmy, mówimy, idź stąd człowieku, jesteś, nie chcemy z tobą mieć nic wspólnego. Ale on był strasznie zawzięty i uparty. I on z tą grą biegał po konwencie, uczył wszystkich grać w tą jego grę i wszystkim mówił, żeby przyszli do Trzewiczka i przekazali, że, że tak jest bardzo fajna gra i że Trzewiczek ma to wydać. I facet to osiągnął. On przez te trzy dni konwentu Krakon zagrał z taką masą ludzi i taka masa ludzi potem mnie atakowała, że to jest świetna gra, że byłem zmuszony się temu przyjrzeć. I tak oto kilka miesięcy później, w kwietniu dwutysięcznego roku, w czasopiśmie Portal ukazała się gra karciana Simwiocha. I jest to fa- faktycznie pierwsza gra, jaką Portal wydał, taka karciana. Ona była, moi drodzy, wydana w formie takiej, że przepraszam was, że no tak to wygląda, ale czy możemy jakieś tutaj close-upy zrobić? Może lepiej nie, bo tam są strasznie niekoncentrowane rzeczy.
To pokazuję.
I onegdaj w roku dwutysięcznym fani gier sobie to coś kserowali z czasopisma, następnie sobie to cięli nożyczkami i następnie grali w to. Trudno w to uwierzyć, ale taki był czas, rok dwutysięczny. Ta gra przyniosła nam olbrzymi sukces <clears throat> marketingowy, ponieważ wszyscy o tej grze mówili, ponieważ gra Simwiocha była najbardziej niecenzuralną rzeczą, jaką kiedykolwiek w życiu popełniłem. Nie możemy wam w ogóle na, na, na close-upach pokazać tego, ponieważ to jest po prostu masakra. Myśmy mieli wtedy dwadzieścia parę lat, byliśmy głupi straszliwie i bardzo chcieliśmy, żeby ludzie o nas mówili, żeby było głośno o nas. Więc są tutaj karty typu wino siarkowe czternaście procent na przykład. Albo kompromitujące materiały, albo dwa metry łańcucha. Nie pamiętam, do czego ta karta służy z tymi dwoma, albo pseudokibice. Była też karta Andrzej Lepper świętej pamięci. I byli Żydzi, i żule, i rolnicy. Ja nie będę pamiętał, co tam się wydarzało, ale myśmy pojechali zupełnie po bandzie, to nam się opłaciło. W tym roku dwutysięcznym okazało się, że tłumy ludzi na konwentach grały w Simwiochę wycinaną i kserowaną. I ktoś usłyszał, że jest coś takiego jak portal i że coś fajnego wydało. Bardzo Państwu tego nie polecam. Mamy, że to się już nigdy nie znajdzie, ponieważ to są niemalże materiały, które można by szantażować aktualnie wydawnictwo Portal. Za rzeczy, które tam się zdarzyły. Pierwsza polska gra karciana tak naprawdę. Dawno, dawno temu. Simwiocha. Za tydzień opowiem wam o jakiejś innej historii. Pa, pa.